No dzień dobry. O, właśnie jestem w domu. Dałem siedemdziesiąt złotych dla Krzysztofa. Cztery mleka kupił. I co jeszcze kupiłeś?
Dziesięć jajek i, i truskawki.
No i truskawki. A trzeba otworzyć paczkę. Iść na ulicę. No, nie na ulicę, tylko na podwórko. Zobaczyć, co tam jest w paczce.
To idziemy na ulicę.
<laughs>
Otwierać. Powiedziałeś na ulicę. <laughs> Jak ładna zobaczy, że ja z nożem, to, to spierdoli.
A dałem, a dałem ci, no, sto złotych dałem ci na zakupy jeszcze. Śmietany nie ma.
Kupię. Zobacz, jak facet zobaczy takiego noża, że my paczkę otwieramy, to i twój mać spierdoli.
O.
Zaraz zobaczysz.
Światło, weź żarówkę jedź kup do Carrefoura.
To jadę.
Dałem ci chyba sto złotych.
Jest tu światło? Jest.
Tutaj jest. O.
Idziemy wieprzaka.
<laughs>
O, widzicie państwo? Jedna strona już, noga od, od, odetnięta u wieprzaka.
Bardzo dziękujemy. O, ktoś dla mnie wysłał. O. Sam raz chodzi o te, trzeba stąd zabrać, zabierać tą paczkę.
Ostrożnie trzeba wieprzaka, żeby nic.
No szybciej. Bo tu nie wiadomo, co to jest w środku.
O kurde, latają.
List. Bardzo proszę, aby Krzysztof przeczytał na kamerze list Boży. Dla Krzysztofa Kononowicza, mlecznego człowieka.
O, to dla ciebie.
Nie wiem, co to jest. Podkoszulka na pewno. Jaka?
Mało, to dla mnie będzie. To daj, ja tutaj położę.
Następna. Coś. Też podkoszulka. To będzie chyba dla mnie. Tak, bo duża. Oranżowa.
No, koszula. To dla ciebie też będzie, bo duża.
Dla mnie. Co to, to jest? Uni Bokerman. Nie wiem, co to.
No to perfumy chyba.
Perfuma.
Tak, to dla mnie.
A to dla mnie, tak?
Tak.
Okulary.
No to zostałeś już. No to za mało dla ciebie.
Nie, one dobre tu mnie.
<laughs> A to zostałeś, masz już.
Tylko... Ale czekaj, czekaj, ja chcę zobaczyć.
To dla mnie.
Dla ciebie.
Mniejsze. O, bokowanie jest.
No, nie, o, ja patrzę na wzrok. A, masz zobacz, masz zobacz na wzrok.
Dobra.
Dobra.
Później się zobaczy. Co tam jeszcze? Daj mi tutaj.
Na razie niech tu leży. To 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 jest. Matka Boska, kalendarz.
O, właśnie. Bardzo dziękujemy.
Czekaj, okulary. A co to to jest jeszcze? Nie wiem.
A, a do apteki miałeś zajść.
Zajdę. Teraz pojadę.
No, nożyczki trzeba wziąć.
Tabletki do, te, do zębów miałeś kupić, jak ci dałem pieniądze.
Kupię.
Do apteki. No to widzicie. Dajesz pieniądze, a on nic nie kupuje za bardzo. Tylko sobie. Mleko lepsze. O.
To, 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 to. Dla Jacka Zielonego Wzgórza.
O.
Psa Alona. Dla Woj Wojciecha Suchodolskiego majora Wojtka z Bombasu. A to dla mnie cukierki. O, widzisz?
No, dziękujemy.
To dla mnie cukierki.
Za dary Boże.
O.
No i właśnie sami widzicie, jak to jest. No, trzyma się.